Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj będziemy rozmawiać o pelargoniach. W środę rozmawialiśmy o wysiewie papryki, dzisiaj będziemy rozmawiać o wysiewie pelargonii, o pozyskiwaniu nowych sadzonek oraz opowiem Wam, co zrobić z pelargoniami, które przechowywaliśmy sobie w magazynkach czy piwniczkach przez zimę. To co? Zaczynamy od, od sadzonek, od zimowania, od zimowania. <laughs> Najpierw porozmawiajmy może o pelargoniach, które przezimowaliśmy. Pelargonie teraz, pod koniec stycznia, na początku lutego już powinniśmy zaczynać wyciągać z jakichś tam ciemnych magazynków, najpóźniej z końcem lutego, dlatego że one po prostu powinny już zacząć się budzić. Jeżeli wyciągniecie je za późno, to one po prostu później zaczną Wam kwitnąć. A dodatkowo, w zależności od tego, jaką macie temperaturę w tych pomieszczeniach, w których je zimujecie, mogą przy zbyt ciepłej temperaturze już wypuszczać te wszystkie pędy i wyglądać dość słabo. Jak widzicie, te pelargonie, które mam tutaj, nie przywiozłam tych donic, bo <laughs> nie chciałam, żeby mi czasami zmarzły. Urwałam sobie tylko właśnie takie pędy. Zobaczcie, te pędy tutaj, jak widzicie, wyglądają naprawdę całkiem ładnie. Te pelargonie zimują na klatce schodowej i są po prostu, e, mają chłodno, ale też bardzo dużo światła. Dzięki temu po prostu liście wyglądają naprawdę bardzo dobrze. Pelargonie, jak będziecie wyciągać, to na moim kanale już macie odcinek, jak budzić pelargonie po zimie. Przytnijcie sobie dość nisko, pozyskajcie sobie nowe sadzonki, żeby je rozmnożyć, a dodatkowo zróbcie tam porządek z ziemią, z obeschniętymi liśćmi i dodajcie tam trochę nawozu, postawcie na jasnych parapetach i czekajcie, aż zrobi się troszeczkę cieplej i wtedy te pelargonie można już z początkiem kwietnia, w zależności od jaka będzie pogoda, prawda? No czasami w kwietniu już mamy prawie że lato, a czasami w kwietniu jeszcze <laughs> leży śnieg, więc no, te terminy trzeba dopasować do temperatury, jaka panuje na zewnątrz, ale najlepiej właśnie w kwietniu, w połowie kwietnia, gdzie już mamy piękne, słoneczne dni, to te doniczki w miarę możliwości wystawiać na zewnątrz. Jak już? Teraz może wróćmy do rozmnażania pelargonii z sadzonek. Jak już wyciągniecie te pelargonie z swoich magazynków, czy tam garaży, klatek schodowych, czy może macie pelargonie w domu na parapecie, one wtedy też świetnie przezimują i będą całkiem ładne, w zależności od tego, na jakim oknie stoją. Ja tu już obdłamuję i za chwileczkę nie będzie co pokazać dokładnie. Pelargonie e, przez zimę wypuszczają dość długie pędy. I te pędy są za długie, żeby zostawić je do następnego roku. Zawsze trzeba tą pelargonię poprzycinać, żeby ona się zagęściła i żeby później obficie nam kwitła. Jak jej nie przytniecie, no to te pelargonie będą takie bardziej zwisające, a te pelargonie rabatowe przecież mają mieć ładnie tutaj takie fajnie zielone liście, ale nie za długie, bo tutaj do góry mają być piękne kwiatostany. Takie pędy od pelargonii po prostu sobie odłamcie. One bez problemu pękają, tak jak widzicie. I szybciutko Musicie je poprzycinać tak równiutko. Na przykładzie tych pędów pokażę Wam, jak zrobić to najlepiej, jak tylko się da. Najpierw odrzucamy te wszystkie takie duże liście. One niepotrzebnie będą ciągnęły za duże ilości wody i spowodują, że sadzonki się będą później gorzej ukorzeniać. Chociaż tak naprawdę pelargonie ukorzeniają się naprawdę świetnie. Taki pęd, jak widzicie, on ma na oko jakieś osiem centymetrów. Skracam do pięciu, przycinając tak, robiąc ostre cięcie. Ja do tego używam okulizaka, jeżeli nie macie, możecie użyć sobie na przykład tapeciaka. Mam ładnie przycięte i teraz to wsadzę do ziemi. Za chwileczkę będę Wam opowiadać, co tam z ziemią, ale najpierw tutaj poprzycinam sobie i uszykuję więcej tych sadzonek. Jakby tutaj tego liścia nie było, to bym zostawiła tego jednego dużego, ale że ten malutki liściu, jak widzicie, tutaj już wychodzi, to tego liścia tutaj odłamię. I znowu przytnę sobie na jakieś tam pięć sześć centymetrów. Weźmy te następne sadzoneczki. O, tu widzicie, też listek wychodzi, więc tego odłamię. Zresztą nawet jeżeli byście zostawili za dużo takich liści, to one i tak obsychają i odpadną te większe. Także nie ma sensu obciążać od samego początku rośliny, tylko już na samym początku jej pozabierać te duże liście, z których e, bardzo dużo paruje. Równiutkie cięcie. Tutaj, <laughs> tutaj taka malutka sadzoneczka, no, odłamana tak z końcówki, może się nie przyjąć, ale zobaczymy. E, też równiutkie cięcie. No i tu mam ostatnią. Odłamię sobie te wszystkie liście. Tu jak widzicie nic nie wychodzi jeszcze ze środka. Znaczy wychodzi taka maluteńka, ale e, zostawię po prostu tego dużego liścia. I tutaj cyk, ucinam. Dobra. Te tutaj liściory wszystkie musimy posprzątać. Na chwileczkę sobie odłożę te sadzoneczki, bo od razu przygotuję sobie tutaj doniczki z ziemią. Ziemię, którą będę tutaj używała, to będzie ziemia uniwersalna, taka do wysiewu, wymieszana z perlitem. Na odcinku o wysiewie papryki pokazywałam Wam, jak przygotowuję sobie ziemię, ziemię do wysiewu. Jak nie widzieliście, to zachęcam, wejdźcie tam, zobaczcie. Ziemię do wysiewu wymieszałam sobie na odcinku z papryką z perlitem. Perlit nie jest obowiązkowy, nie musicie go stosować, ale perlit, jeżeli zaczniecie go używać, to zauważycie, że perlit powoduje, że sadzonki szybciej się rozrastają z racji tego, że perlit po prostu troszeczkę spulchnia tą ziemię, a dodatkowo ma tą właściwość, że on chłonie nadwyżkę wody i oddaje ją przez dłuższy czas. Także warto sobie e, Tą ziemię wymieszać z perlitem. Ja tutaj jeszcze wymieszałam tą ziemię z kwasami humusowymi i z bakteriami. Co prawda do kwiatów doniczkowych byłoby mi żal tak po prostu mieszać, <laughs> ale skoro już mam wymieszane, to niech będą. Pelargonie najlepiej, żebyście wysiewali i wsadzali do takich doniczek o pojemności albo o wielkości cztery na cztery, nie mniejszych. Z racji tego, że pelargonia bardzo szybko się ukorzenia i ona, żeby urosła nam do tego końca kwietnia i żeby już kwitła jak najwcześniej tylko się da, to potrzebuje miejsca na rozrośnięcie się systemów korzeniowych. Jeżeli pelargonię będziecie przez dłuższy czas przetrzymywali w takich bardzo malutkich pojemniczkach, to ona nie będzie się prawidłowo rozwijała, nie będzie przyrastała, będzie po prostu jej wzrost zatrzymany i będzie kwitła dopiero gdzieś tam pod koniec lipca, jak dostanie więcej ziemi w maju. Dlatego na samym początku używam takich doniczek. To są doniczki z odzysku z poprzedniego roku. One są o wielkości, no nie mam tu miarki, ale cztery na cztery i wysokie na pięć centymetrów. Pelargonie możecie wysiewać i rozmnażać teraz od końca stycznia do końca lutego. Im wcześniej wysiejecie, im wcześniej sobie zrobicie sadzoneczki, tym pelargonia wcześniej zacznie kwitnąć. Pelargonia bardzo dobrze znosi brak światła takiego słonecznego, także nawet jeżeli wysiejecie ją na początku stycznia, to przez to nawet, że nie będzie tak tylu dni słonecznych, to ona tak i tak będzie się bardzo dobrze rozwijała, a później jak już tylko w marcu zacznie tak pięknie świecić nam coraz częściej przez okno, to te sadzoneczki w oczach rosną, słuchajcie. Także je-, nawet jeżeli nie macie lamp, to spokojnie możecie się zabrać za wysiewanie pelargonii. To jest bardzo duża oszczędność pieniędzy, bo w końcu jedno opakowanie z pelargoniami ile kosztuje? trzy pięćdziesiąt, a jedna sadzonka w zeszłym roku już kosztowała coś koło siedmiu złotych. Także wiecie, w opakowaniu zazwyczaj dają dziesięć nasion, dziewięć, dziesięć. Pelargonie y, kiełkują bardzo dobrze, bo na dziesięć y, nasion wykiełkuje dziewięć spokojnie. Jeżeli nie kiełkują Wam wcale, to albo za głęboko ją wysialiście, albo były beznadziejne nasiona. Także y, przejdźmy jeszcze tutaj do tych sadzoneczek. Robię sobie wgłębienie takie, żeby sadzonka znajdowała się przynajmniej dwa trzy centymetry pod ziemią. Tutaj ten dół sadzonki. <laughs> Takie otwory możecie sobie zrobić właśnie za pomocą pikownika albo ołówka. Nie ma to żadnego znaczenia.
Takie sadzonki stawiamy sobie na parapecie, tak żeby miały dostęp do powietrza. No, do powietrza. Takie sadzonki stawiamy sobie na parapecie i ważne jest to, żeby ten parapet był jak najjaśniejszy. Im macie jaśniej na parapecie, tym lepiej, bo sadzonki się lepiej rozwijają. Takie sadzonki ukorzeniają się właściwie w stu procentach, także ile tam chcecie sobie zrobić sadzonek, tyle po prostu sobie zróbcie, nie róbcie nadwyżek, bo to nie ma żadnego sensu. Taką paletkę teraz sobie postawię na jasnym parapecie. Idealnie, żeby temperatura wynosiła około dwudziestu do dwudziestu czterech stopni. Jeżeli stawiacie taką paletkę na parapecie okiennym, to pamiętajcie o tym, żeby była postawiona nie na parapecie bezpośrednio, tylko troszeczkę wyżej, tak żeby była na wysokości szyby, żeby ta tutaj część doniczki już sięgała szyby, żeby tam było jak najjaśniej. Dobra, przejdźmy może do wysiewania, bo tutaj akurat mam pelargonie czerwone i czerwone mam w doniczkach, więc tak naprawdę za dużej ilości ich nie potrzebuję, a chciałabym, żeby, <laughs> żeby tutaj rosły pelargonie białe. Pelargonii jest mnóstwo odmian tak naprawdę. Każdego roku można kupić tych odmian coraz więcej. Nawet zaczęły się pokazywać te bluszczolistne, kiedyś nie były one dostępne. I mi najbardziej w tym roku zależy na tym, żeby wysiać sobie pelargonię białą, a dodatkowo wypróbuję tą odmianę tutaj o takich łososiowych płatkach z takimi właśnie promyczkami. Bardzo ładnie wygląda, miałam ją już w zeszłych, w poprzednich latach, tylko że trafiłam na takie nasiona, gdzie ta pelargonia bardziej przypominała takie no, łososiowe, nie miała tych paseczków. I nie wiem właśnie, czy po prostu trafiły mi się takie jakieś pomieszane nasionka, co się też przecież często zdarza, czy po prostu ta pelargonia nie wygląda aż tak ładnie pstrokato. Jeżeli ją uprawialiście, to dajcie mi znać w komentarzach, czy mieliście takie wyraźne paseczki, czy ich nie było. Dobrze. Przejdźmy może do wysiewania. Pelargonie wysiewamy do ziemi uniwersalnej, takiej najlepiej wymieszanej z perlitem. Jak nie macie perlitu, to go po prostu pomińcie, no trudno. <laughs> Może gdzieś tam się Wam uda w kolejnych latach zakupić perlit i będziecie mogli sobie porównać te rozsady, które uprawialiście bez perlitu z tymi, co perlit dawaliście. Tu widzę, że trafiły się takie zaprawione nasionka. Zobaczymy, ile producent ich dał, bo zazwyczaj jest dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście nasionek. Ho, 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 szaleństwo. <laughs> Pelargonie kiełkują naprawdę w dziewięćdziesięciu procentach.
Także jeżeli chcecie na przykład tam dziesięć pelargonii, <laughs> no to wysiejcie po prostu jedno opakowanie. Nie ma sensu dawać więcej. Tak, pelargonie wysiewamy na głębokość pół centymetra, nie głębiej, bo jak wysiejecie za głęboko, to ona po prostu nie wschodzi. I zrobimy sobie tutaj wgłębienia na pół centymetra, co jest też bardzo ważne i co często się zdarza osobom początkującym, że ziemia, do której wysiewacie nasiona, jest za sucha. I w momencie, jak ją podlewacie, jak te nasionko włożycie niby na głębokość pół centymetra, to jak podlewacie od góry, ziemia się zapada i nasionko zamiast być na wysokości pół centymetra, spada na przykład na centymetr czy na dwa i wtedy po prostu to nasionko nie wschodzi. Jeżeli zauważycie, yy, nie chcę tak kłamać, ale chyba około dziesięciu dni kiełkuje pelargonia. Nie wiem, czy jest napisane. Mm. Nie jest napisane. No ale około, czekaj, wschody. Aha, wschody trwają około czternastu dni. No tak około dziesięciu. Czasami nawet po trzech dniach już wyskakują pierwsze. Jeżeli zauważycie po jakichś pięciu, siedmiu dniach, że nic Wam się nie pokazuje tutaj do góry, to weźcie na przykład wykałaczkę i delikatnie odsypcie tą ziemię z góry, bo może po prostu to nasionko się za głęboko zapadło i dlatego nie kiełkuje. I pomożecie mu troszeczkę, później urośnie, to tam się zasypie ta dziurka i, i tyle. Jak widzicie, mam tutaj zrobione te wgłębienia na około pół centymetra. No i do każdej dziurki daję po jednym nasionku. Oczywiście możecie wysiać sobie e, nasionka do takich multi, do takich doniczek, czy tam jakichś pojemników po jogurtach, że wszystkie razem, ale po co? Skoro pelargonia, żeby dobrze się rozwijała, musi mieć więcej miejsca na system korzeniowy, no to i tak za chwileczkę, jak tylko wykiełkują, byście musieli to wszystko poprzesadzać. Jeżeli boicie się, że na przykład nie wykiełkuje Wam i jedno, jeden taki pojemniczek będzie pusty, a zależy Wam akurat na tych sześciu sadzonkach, tak jak ja tutaj wysiewam, no to po prostu jak zobaczycie, że za tydzień Wam nic nie wzeszło w tym miejscu, to dołożycie tam nasionko. Ta różnica tam pięciu, siedmiu dni nic Wam tam nie zrobi. No i tutaj delikatnie zasypuję sobie te dziurki. Nie przygniatam tego, nie ubijam i zostawiam. I taką paletkę właśnie postawię sobie na ciepłym parapecie yy, i będę czekała, aż wszystko ładnie wzejdzie. Wiele osób na pewno będzie pytać o stratyfikację nasion pelargonii. Nie trzeba stratyfikować, także spokojnie, jak tylko kupicie sobie nasionka, możecie już od razu je wysiać. Ale co do nawożenia. Tak jak teraz dzisiaj wysiałam swoje pelargonie, dzisiaj mamy dziewiętnastego stycznia, no to wykiełkują gdzieś tam na początku lutego, a pod koniec lutego będą już całkiem ładne. No i gdzieś tak od połowy marca zacznę je zasilać nawozami do kwiatów kwitnących albo nawozem płynnym do pomidorów, bo nawóz do pomidorów jest naprawdę świetny w uprawie kwiatów kwitnących. Jeżeli macie kwiaty kwitnące, to spróbujcie nawozu do pomidorów, bo on naprawdę powoduje, że te wszystkie sadzonki pięknie i szybko zaczynają kwitnąć. Ale co do tutaj tych podlewania tego nawozami. Od połowy marca zaczynam podlewać te sadzonki już nawozem tym właśnie do pomidorów w połowie dawki, na początku, bo te sadzoneczki są malutkie, ziemi w tych doniczkach jest też mało. W kwietniu, żeby te sadzonki już ładnie, szybko mi się rozrastały, przesadzam do większych doniczek. I teraz no, wszystko zależy od tego, ile macie miejsca. Jeżeli macie dużo miejsca, to możecie wsadzić do takich doniczek P dziewięć, czyli dziewięć na dziewięć i na dziewięć. To są doniczki P dziewięć. No czasami występują, że dziewięć na dziewięć na dwanaście. Takie też się oczywiście nadają. Chodzi o to, że po prostu ta pelargonia, którą na początku kwietnia przełożycie do takiej większej doniczki, to ona ma dużo miejsca na rozrośnięcie się. Przede wszystkim też od kwietnia zaczyna bardzo dużo e, pojawiać się słonecznych, fajnych dni, które grzeją nasze rozsady. I przez to, że mamy postawione je na parapecie, to, to w te czarne doniczki, jak świeci słońce, to one bardzo szybko przesychają. A im macie doniczki większe, tym macie większą kontrolę nad tym wszystkim i możecie łatwiej zapanować nad tym nadmiernym obsychaniem. Dlatego e, polecam Wam bardzo mocno, żeby gdzieś tam na początku kwietnia pelargonie przesadzić do większych doniczek. I od razu dajcie już też nawóz, niech te pelargonie pięknie kwitną, żeby gdzieś tam na początku czerwca już obficie nam kwitły na tarasach, balkonach. Jeżeli nie będziecie nawozić swoich sadzonek, to one nie będą się tak dobrze rozwijały i po prostu zaczną kwitnie, kwitnąć dopiero jak trafią do dużych doniczek, dostaną nowej ziemi, nowych nawozów i zaczną kwitnąć dopiero gdzieś tam w drugiej połowie lipca. A przecież chcemy, żeby nasze tarasy i balkony już od samego początku sezonu były ładne i kwitnące. Gdzieś tam na początku lutego, bliżej połowy lutego postaram się dla Was nagrać odcinek, jak budzić pelargonie, bo moje pelargonie no, już powoli wymagają wybudzania. Znaczy, no widzieliście, są ładne, zielone, ale tak naprawdę trzeba je poprzycinać, żeby już te wszystkie nowe pędy zaczęły wychodzić i żeby już wiosną były takie ładne, rozrośnięte i gotowe do tego, żeby kwitnąć <laughs> latem. Jeżeli po tym filmiku razem ze mną będziecie właśnie uprawiać pelargonie z nasion, nie zapomnijcie o tym, żeby mnie oznaczać na Instagramie, żebym mogła widzieć efekty Waszej pracy. <laughs> Do zobaczenia.